Cześć, tu Alicja ze Słonecznego Cypru. W tej pięknej scenerii chcielibyśmy opowiedzieć Wam, jak wyglądał nasz proces przeprowadzki na Cypr, czyli jakie dokumenty trzeba przygotować. Dlatego oglądajcie do końca, bo to będzie bardzo ważne. Oraz jak przetransportowaliśmy nasze bagaże i jak wyglądał przelot z kotem. No to zaczynamy! Jak zaczęliśmy w ogóle przeprowadzkę na Cypr?
To już zaczęło się rok wcześniej, bo chciałem mieć konto na Cyprze i to się okazało trudne i mieć gotowe dokumenty do tak zwanego Yellow Slipa, ale o tym opowiemy na samym końcu. Skupmy się na razie na rezerwowaniu lotów, bo to też jest ważne. Jeśli nie macie bagażu w postaci kota, to będzie Wam łatwiej. Dlaczego? Podróż z kotem nie była bezpośrednio, tylko miała miejsce przesiadka w Wiedniu. Dlatego nie chcieliśmy męczyć naszego syna. Ja leciałem z kotem, łącznie dwanaście godzin to trwało. No a Alicja leciała bezpośrednim lotem, została postawiona na same lotnisko i została odebrana na lotnisku na Cyprze przeze mnie. Więc e, jeśli chodzi o lot e, albo jako dorośli, albo z dziećmi, to jest to bardzo proste. To, to w zasadzie wygląda identycznie, jak lecicie na wakacje. Różnica polega na tym, że będziecie mieli nieco więcej bagażu. I od razu może omówmy temat bagażu, bo to jest bardzo proste. Bo ilość walizek, jaką możecie zabrać, jest no, duża. Ty miałaś tak jakby dokupione dwa duże bagaże, tak jakby dwie duże walizki, prawda?
Tak, tam można było wybrać y, trzy bagaże. Ja miałam dwa duże i jeden mały.
Ten średni taki, no, taki kabinowy, ale y, o czym musicie wiedzieć, to nie musi być walizka na kółkach.
Średni.
My mieliśmy kartony.
Kartony.
Czyli yy, tak naprawdę nie ma problemu, bo my wcześniej bardzo kombinowaliśmy, czy na przykład jakimś kurierem to nadać, nie ma sensu. Ja tak byłem w stanie przewieźć kompa, monitor, stacjonarkę, nie laptopa.
Spakowaliśmy tak naprawdę y, trzy bagaże. Dwa duże, dwadzieścia kilo, y, jeden dziesięć kilo i plecak, i torba dla dziecka, i wózek, i fotelik.
No ja jako osoba lecąca z kotem nie przysługiwał mi żaden dodatkowy bagaż, więc miałem po prostu jedną dużą, jedną małą walizkę.
Tak więc porozkładaliśmy cały nasz dobytek do tych wszystkich wykupionych bagaży, no i przewieźliśmy to wszystko i nie było żadnego problemu. Co jest ważne, baterie. Wszystkie baterie lecą osobno. Jeśli macie na przykład wyjmowaną baterię z laptopa, no to laptop może jechać w bagażu głównym, ale bateria musi jechać z wami. I nie, nie ma żadnego limitu, może tych baterii być dużo. Nie ryjcie się tym, co piszą, że o, tylko parę sztuk baterii. Miałem tyle baterii, w tym dwie nietypowe. Ciężkie bydle do iRobot Roomby. Jeszcze do tej mocnej latary nietypowa. Nikt się nie czepiał. Po prostu trzeba to wyjąć osobno i przejdzie się przez kontrolę bezpieczeństwa. Zero problemu. I podobnie wygląda kwestia, jeśli chodzi o leki. Nikt nas nie pytał, czemu macie tyle leków, nikt nas nie pytał o żadne recepty. Po prostu wzięliśmy całą apteczkę, wszystko, co jeszcze nie było przeterminowane, przyleciało do nas na Cypr.
Bagaż jeszcze dodatkowy to był kot. Ryanairem nie można lecieć z kotem, dlatego mąż leciał liniami.
Austrian Airlines z przesiadką w Wiedniu.
Jak pan ocenia postawy austriackiej floty powietrznej? A elegancko, wodę dostałem.
No więc tak, to nie wygląda w ten sposób, że sobie jedziecie na lotnisko, hej, mam kota, pakujcie go, no tylko trzeba się tutaj odpowiednio do tego przygotować. W jaki sposób? No, odpowiedni transporter, to nie może być klatka twarda, tylko taki miękki materiałowy, więc tak naprawdę możecie się w niego zaopatrzyć w każdym sklepie zoologicznym albo sobie zamówić, to nie ma problemu, ale zwierzę musi być przygotowane, czyli musi być odrobaczone i zaszczepione przeciwko wściekliźnie. Dlatego musicie wcześniej ten lot zarezerwować, bo ta szczepionka efektywnie działa dopiero po trzech tygodniach. I co jest bardzo ważne, te szczepienia mają być wbite w paszport. Taki paszport uzyskacie u waszego weterynarza. I co jest ważne, co mi powiedziano w jednej przychodni, nie może być pomyłek, bo ten paszport jest wypełniany odręcznie, nie może być w nim skreśleń, bo na przykład we Francji za jedną taką pierdołę potrafią taki paszport anulować.
Ja myślę, że też możecie się zastanawiać, czy dawaliśmy tabletkę jakąś nasenną kotu, bo tak, albo uspokajającą.
Albo uspokajającą.
Nie, nasz kot nic nie dostawał. Ogólnie nie stresował się jakoś bardzo.
Transport samochodu. Jak wyglądała nasza historia, opowiedz.
Transport samochodu to yy, był bardzo długi research.
Bo mieliśmy bardzo dużo możliwości, jak przetransportować samochód. Na początku mieliśmy pomysły, żeby przyjechać tym samochodem i wziąć bagaże, ale te promy nie były wtedy, kiedy my się przeprowadzaliśmy, nie były dostępne.
Tak, bo macie dwie drogi. Albo lecicie tak jakby drogą taką polskiego turysty, hehe, Chorwacja na raz. Jedziecie do Grecji i wsiadacie w prom. Tylko jaki jest problem z tym promem? On kursuje tylko w sezonie turystycznym i bilety są wyprzedane w ciągu jednego dnia od publikacji schedule'a na następny rok. No wiem, że to jest najtańsza opcja, ale żeby się tam dopchać, to jest z tym duży problem. Inna opcja to jechać przez Turcję i płynąć promem z Turcji na terytoria okupowane. Tylko znowu, czy zostaniecie wpuszczeni tym samochodem na teren Republiki Cypru, bo musicie wiedzieć, że to nie jest tak, że sobie auto przybywa, tylko są jakieś kwestie celne i tak dalej. I tu płynnie przechodzimy do nadania promem samochodu, tak jakby, że samochód jedzie sam bez was. Skontaktowałem się z dwoma przewoźnikami, ceny były porównywalne, tu się rozbiło kwestię dokumentów, że jeden wymagał tych dokumentów mniej, inny więcej. Ale jaki jest ogólnie problem? Bo tak, musicie wiedzieć, że na Cyprze obowiązuje ruch lewostronny, a więc wasz samochód będzie miał kierownicę po złej stronie. Czy da się tak jeździć? Ja wiem, że wy twierdzicie, że się da, ale ja jestem osobą, która nie lubi pytać się pasażera, czy może wyprzedzać. Możecie tu jeździć z autem z kierownicą po lewej stronie, ale nikt wam tego nie ubezpieczy. Albo jak ubezpieczy, to będzie trudno, będzie łażenia, będzie proszenia i będzie drogo.
Okej, to ile kosztuje z Grecji osiemset dziewięćset, a ile sam prom z Polski na Cypr?
Nie ma czegoś takiego jak prom z Polski. Po prostu by trzeba było nadać lawetą to auto i miałem ugadanego gościa, który się zgodził tą lawetą przewieźć samochód z Polski do Grecji za trzy i pół tysiąca złotych. Więc to są wszystko koszty. Nie wiadomo, czy to auto dojedzie w jednym kawałku. Więc co my proponujemy, jeśli chodzi o auto?
Jak to rozwiązaliśmy? Sprzedaliśmy w Polsce i kupiliśmy na Cyprze używany samochód.
Więc to tyle, jeśli chodzi o auto. Co dalej?
Dokumenty!
Tak, ostatnia rzecz, dokumenty. Słuchajcie, to nie jest tak, jak wam mogą wmówić media, że wy sobie możecie pojechać do dowolnego kraju w Unii Europejskiej i sobie tam zamieszkać. Nie, to jest do trzech miesięcy i to wam gwarantuje Unia. Jak chcecie zostać dłużej niż trzy miesiące, to musicie zgodnie z lokalnym prawem spełnić określone warunki. Jak to wygląda na Cyprze? Musicie udowodnić, że macie gdzie mieszkać, że macie za co żyć Musicie pokazać na przykład rachunek za prąd, że wy tam faktycznie mieszkacie, a nie, że umowę sobie sporządzicie z kumplem przy piwie. Więc to musi być w jakiś sposób udokumentowane. Z racji, że przechodziliśmy przez to sami, bez pomocy prawnika, no to więc ten oto nasz delikwent się obudził i zostało nam do dokończenia. No cóż, zapraszamy, chętnie Wam pomożemy, jeśli...
Chcecie sobie uprościć życie.
Więc jeśli chcecie, żebyśmy sprawdzili Wasze dokumenty, czy przejdą, czy nie przejdą, czy tłumaczenie jest ok, to koniecznie się z nami skontaktujcie, chętnie Wam w tym wszystkim pomożemy i wyjaśnimy. Dzięki, że obejrzeliście do końca. Życzymy Wam, żebyście jak najszybciej uciekli z tego polskiego piekła i przenieśli się do raju, jakim jest Cypr. Bo warto też wspomnieć, że kwestie państwowe, podatkowe są tutaj zupełnie inne, ale o tym kiedy indziej. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!
Hej!